Dam, zaś.
Znajomi do niego piszą, nie? Znajomi, wszyscy naraz.
A ty spadaj. Ej, wszyscy do mnie piszą, ty pajacu jeden. Dobra.
Ty pajacu, w ogóle od ciebie to prawie jak komplement.
Dziękuję.
Ty robisz filmik?
Yep. <laughs>
Jego pseudoartystyczny
Yeah, my nigga, powiedz coś.
Who's the man?
Who's the man? I'm the man. <laughs>
That's the problem.
O, o.
No ale kamera naprawdę fajnie się wygląda.
A to nasza gra planszowa.
W ogóle pionki są fantastyczne.
Oczywiście pionki są najmocniejsze.
Najmocniejsze tutaj.
Tampon, tampon, very.
Very, tak.
<laughs> To jest gra z piciem.
Very tampon. Taki bardzo tampon to jest.
Taki bardzo tampon, no jak najbardziej.
Zapomniałem w ogóle, jak to się nazywa.
Very.
A tu oczywiście możecie zgadnąć, czy to jest pionek, kurde, mój
Weronika, zgubiłem tampon.
Tam.
oczywiście. I oczywiście pokrywam mojego nygasa Cornela swoim wielkim kokones, jak już zgodziliśmy się, że to...
Krygo.
<laughs>
Kokosowy. Kurwa, ten poczucie zostaw.
Dobra, pijmy. Ty weź pij, ziom.
Pijemy, pijemy.
Stary, on jest
Pij, ładuj.
Eee, czekaj.
Chciałem ci jeszcze nagrać, tak.
no proszę cię.
A trzeba nagrywać, że to dobre fazy. Na pamiątkę.
Nagrywać, wciąż nagrywać.
167 w milimetrach, czyli ile? 16? Nie, za dużo.
Co za duże. Jeżeli mówicie o moim, to nigdy nie jest za duże. Oglądacie moją prezerwatywę? A nie, to ja lubię takie ciasne, wiecie, bo... <laughs>
<laughs> Jak wkładasz, to od razu się spierdalać, tak?
Twoje opakowania prezerwatyw powinna wyglądać tak. Jak myślisz tak. Zresztą nawet połowa tego, jak to
Dobra, ja bo
Ej, bo ja lubię o 5 numerów mniejsze. <laughs>
Dobra.
Ale nie da się, nie?
Co weź to?
Tak, tak.
Wewnątrz, to wewnątrz.
Yeah.
To nie są prezerwatywy.
Ej, ale odłóżcie mój pionek,
Wszystko wiąże wokół seksu.
bo sex rules the world, baby.
Ja mam dziesiątkę.
Nie wiedziałaś o tym?
Myślałem, że money.
Money.
O, Damian, to dla ciebie! Tak, cicho, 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 cicho. Damian, to dla ciebie.
Co? Co jest dla mnie?
Słuchaj, kurwa! Słuchaj. To masz od miesiąca masz to kurwa na opisie, ty.
A ja kicham na to.
Pieska.
A, 10%. A, Fort Milo, yeah!
Ej, hello, hello, gramy, tak?
Yeah!
Bierz szklaneczkę i pierwszy ten, kto się zaśmieje.
Gramy, gramy, gramy. A kto rzucał w ogóle?
Ja.
Aha.
Bierz szklaneczkę i pierwszy, który się zaśmieje.
Pierwszy, kto się zaśmieje, to zaraz powiem dobrze, nie? Nie.
A pierwszy, kto się zaśmieje, to ten?
No to dawaj.
Piję. Specjalnie
Tak, ze
To pije?
się śmieję.
mną.
Nie. <laughs> A za to śmieszę kogoś. A wy będziecie
Mojego starego chyba.
musieli, kurde, wytrzymać mnie.
Weź ten telefon, schowaj.
Nie.
Schowaj go.
Cio.
No
Kompromitujący materiał na YouTube. No ja też jutro nie chcę pamiętać, nie?
<laughs>
Nie chcę pamiętać.
Zacznę to wszyscy na YouTube.
Ja nie chcę pamiętać, jak on mówił o tym Bartku, kurwa, w Palladium, nie?
O Promocji o zniżkę. Ale jak tak w ogóle, nie?
Co ty chcesz? Dobry tekst był.
Nie,
Dobry tekst był.
Damian!
promocja jest niska.
Ej, ja...
Dobra.
Zniżka dla czarnych było dobre.
Ale to nazywa Bartek, jak zapłacić.
Czy ktoś się nazywa Bartek, tak, to musi wrzucić tutaj kurwa 10 groszy.
Ja w ogóle, a tam pomoc dla Bartka w ogóle, nie?
Damian, dobra, taka
Powiem
I w ogóle tak
Damian!
ci, że
Niemożliwe choroby.
Co?
porównaniu kurwa z jednonogim żydowskim na balecie to jest kurwa
Niemożliwe choroby, rozumiesz nas?
rzeźnił, nie?
nie?
To już jest
Nie.
Mówicie, że przegiąłem. <laughs>
KO było, kurwa, ogólne, nie? To się cieszę, kurwa.
Dobra.
To jest Bartek.
O.
Co?
Wow! Paula, ale skoczyłaś, ale z jakiej paki, gdzie, co?
No, ona była tutaj, zostaw.
Okej, ósemka.
Ile? 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Patrz, jeszcze skanek i ja wyrzucisz kostek, oczek i idziesz na początek.
Pijesz?
<laughs> Tyle się została?
Wow, whatever.
Ale masz jechane teraz.
Ja.
Ale masz jechane teraz troszeczkę.
Aha, dobra,
<laughs> O, Paula, będziemy cię nieść do domu.
Prawie. Ale to tak?
<laughs> Mówiłem, że dzisiaj najwięcej wypijesz.
A którym jest piątkiem?
Tylko wiesz, myślę, że jak tak przesuwa, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Widzisz, Damian, bo ona jest czarna, ona jest naprawdę czarna, nie jak ty, kurde, twoje blade dupsko.
Dotkniesz?
Pokazać ci, jakie jest!
Tyle
Pokazuj!
Nie widzą!
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Ale oni różnie, owłosione!
Nie wierzę, nie wierzę.
Owłosione, chcemy więcej słyszeć.
Sugerujesz, że Damian jeszcze nie widział, jakie masz dupsko tak naprawdę.
Tłuste!
<laughs>
Też wiem, że znacie się chłopaki nie od dziś.
To nie.
Nie od
Ale Kornel myśli, że on jeszcze dłużej.
<laughs>
Damian!
What's up?
Dlatego mówiłem, czy ty naprawdę uważasz, że uwierzę w to, że my się znamy tak długo i myślisz, że uwierzę, że znasz go
Yeah. Hmm?
Damian, Damian, uspokój się.
krócej i on nie wie, jak wygląda twoje dupsko?
Bracie.
Yeah.
Poro, nie słuchaj. Słuchaj, nauczysz się czegoś nowego o swoim chłopaku.
Damian, skończę film, tak?
Czegoś, czego jeszcze nie wiedziałem.
Tak, dzisiaj
Nie.
Damian, Damian, daj.
poznasz wszystkie mroczne tajemnice.
Damian, daj.
Wow! Nie!
Ej, on...
Dobry filmik jest!
Ty, Damian, a nagrałeś brokat na swoich nogach?
Nie! Nie, nie stawiaj mój filmik. A ty pięknie wyglądasz, czemu nie chcesz się na filmik ten?
A nagrałeś brokat na swoich nogach? Co on tam robi?
Dla mnie
Brokat na moich nogach.
Tak, weź podejść do góry. Światła, tam jest ciemno.
Uuu!
Stary, o
Wiesz co tak...
Gdzie?
tu jest brokat. Stary, patrz, patrz, tu.
Nie pamiętasz, jak pojechaliśmy tutaj w góry, ubrałem kowbojskie
Tu.
Bez kitu.
przebrania,
I co on tam robi?
Jakaś szmula musiała mi dać ten, palce u nogi.
położyłem się na Tak, tak. Pamiętam, byliśmy kiedyś na wycieczce w lesie i
I zostawiła, tak?
Która ma brokat na ustach?
usiądnąłeś i do ucha. Ej, dają poranku życia kowbojów.
Kornel! Kornel.
To będzie wasza tajemnica.
Ja wiem, Kornel ma.
Corner! Ty geju!
A jak ci powiedziałem wcześniej, to się na mnie patrzy.
Kurwa, to ty. Masz wypisane na czole.
Kornel jest gejem, nie?
Dobra,
Ale to jest kurwa. No patrz.
A.
Nie, powiedz tylko jedną rzecz, czy używasz brokatu?
Przyznał się.
Przyznam się, to jest dowód, to jest dowód.
I mam to na kamerze. <laughs>
Nie masz kamery w tym telefonie, w kamerze, on tak się macha sobie tym telefonem, nie?
Macie. No.
O, ale patrzcie, jak się rusza.
Uuu. <laughs>
Pokaż teraz ten brokat.
nie. Bez kartki. Którym jesteś?
Raz, dwa, trzy. 28.
Ja daj kręcę, później na policję was podam wszystkich. Za picie.
Jasne.
Ja coś czuję, że ciebie zamkną z miejsca.
Ale dużo, jeden.
Ciebie za tego Bartka tutaj nie?
<laughs> Nie?
Tak.
Za co? Ja jestem grzeczny. <laughs>
Później będzie zbiórka na Damiana.
Święto pije szklaneczkę dla świętego spokoju.
Ja dzisiaj nic nie rozrabiałem.
Ale ile wrosłeś?
Jeden.
Ej, ktoś tu moją gigantyczną prezerwatywę strącił, tak?
Dobra, Damian, losuj, nie pierdol.
Ja...
Jaka jest ta twoja prezerwatywa?
Masz.
Gigantyczna.
Aha.
No to jest
I o 5 numerów
Nie przykrywaj mnie.
to jest normal, mini normal, tak to jest.
mniejsza! Tak lubię. <laughs> Mini normal, szancie.
Byłem kiedyś w aptece, chciałem prezerwatywę, ale nie mieli takich dla mnie i mówili, że to jest mini normal i możemy panu dać, jak pan chce,
Weź, nie przykrywaj mnie, ty jesteś wcześniej, stary.
Bo wszyscy jesteście w cieniu mojej prezerwatywy,
ale mówię nie.
Damian, losujesz.
o. Ja losuję. Okej.
Te moje...
Okidoki.
Nie. Te moje to się robi takiej gumy, jak się robi opony, tak naprawdę.
I zobaczmy, co my tutaj wylosowaliśmy.
Drugą stroną może, co?
Okej.
A, to ta fabryka Bridgestone, co powstaje teraz w Stargardzie, to ona będzie.
I nie mogę... Jeden, znowu jeden!
Którym jesteś?
Mam 4 albo 1.
Dla mnie.
Bo jestem I'm number one.
To był drink, mi się tylko wydawało.
Number one.
Piją ci, którzy mają wiek...
Jakby były dla Damiana, to by była fabryka maszyn precyzyjnych.
Ale się napiłem.
Ja który byłeś? 26. Piją ci, którzy mają wiek nieparzysty?
Wiek nieparzysty.
Bo jest na 20.
Nieparzysty? Ty masz 19, ty masz 19. Ty nie.
Nie, ale parzysty czy nie parzysty było?
Parzysty.
A nie, ty jesteś w moim wieku.
Jestem 22.
Ty jesteś rok też.
Ja wczoraj też skończyłem 22.
23!
23 rocznikowy.
23!
Tak.
Zdecham ciebie w ogóle.
Szansie. O co ci chodzi? Ja jestem tu na starszy w ogóle nie.
Chrzan się.
Tak!
Tak.
Co ty gadasz?
Chrzan się.
Damian, a nie
Chrzan się w ogóle skąd to
Kryzys normalnego średniego wieku mam.
losujesz.
Ej, co ma robić z tym chrzanem? Jak to się ma się chrzanić?
A jest...
Nie wiem. A tu tampon jest nie na miejscu. Cały czas w ogóle ten tampon w ogóle nie ma co chodzi.
Ej,
Gdyby wyciął tak tam podkład
Ej, zapamiętaj, gdzie stoi ten tampon.
No dobra, na ten.
chrzan się, nie wiem, ten tampon jest nie na miejscu.
No to skaczemy z tematu na temat.
O, ósemkę.
Ósemka? Jep.
widzisz, co mówiłem wcześniej?
Przepraszam.
Zawsze się sprawdza to, co mówiłem wcześniej.
A co mówiłeś wcześniej?
Wcześniej mówiłem, że jak przyjdzie Abusze, to będzie napierdalał tak, że po prostu z jednego tematu na drugi i tak, że w ogóle nie
<laughs>
No bo się potrafi.
będziemy wiedzieć, kiedy jest zmiana, nie? To jest jedna rzecz, którą dzisiaj mówiłem, która jest dobrze, a druga jest taka, że mówiłem, że łazili za mną i krzyczeli Adrian!
Tylko... Polej mi.
A ja mówię, kurwa, to nie do mnie, ziom. Ja nie znam kolesia, nie?
Ale co najlepsze, wchodzimy teraz do Monopola, spotykam ziomka, nie? Ziomek do mnie gada, siema Adrian, kurwa, czemu się nie odezwałeś, że przyjechałeś, nie?
Ja wam powiem coś śmiesznego.
Mówi, ale co, wy braćmi jesteście? <laughs> A ten od razu, wiesz, mówi, mówiłem ci.
A ty nie, moim bratem jest Ebi Smolarek. Paola pomyliła.
Znaczy, ja rozumiem, nie?
Mój brat to Michael Jackson.
Też mam długie włosy i często pyta, ale...
Też pracujesz w sklepie.
Damian. Co ma jeszcze wiek nieparzysty? Znaczy, nie parzysty.
Mój stary.
Damian.
To idź do niego z banią.
Nie.
A Damian ma jeszcze...
Tato wypij.
No ale dalej nie piję, bo jest kurde...
Jeszcze 21 to ja też piję.
A, Damian.
Nie? W ogóle straszne.
Jesteś starsza od nas? O nie, to
Kilka.
Nie, jestem ten sam rocznik.
da.
Nie, on nie jest starszy ode mnie.
Rocznik tak, ale jak...
Ale tak.
I on, kurwa, zamknij.
Która jest jakiego
Ej, co? To tylko mamy nieparzysty?
Proszę?
Jak kiku.
Miesiąc
No.
Dobra, to kto rzuca teraz?
maja.
No to co,
No ja.
Teraz nie miesiąca jeszcze.
to chwilę, ej, chwileczkę, to my pijemy,
No?
Nie wiem.
Masz nieparzysty?
tak?
Szóstego.
No, czaj.
Już dawno.
Nie.
Ile masz lat?
A dlaczego?
Ale...
23 na to wyglądało.
No to znaczy, że nie
Nie.
No to kurwa pijesz, daj.
parzyste.
No to właśnie ja piję, no.
Ale nie.
To nalewajcie mi, no nie ma co czekacie.
Znałem kiedyś kogoś, to był z maja i był fajny.
Czas, pauza, bo musimy 10.
A tak na pewno.